Dzień dobry, kanał medpub, czyli Jacek Suchanowski i Dariusz. Kłaniamy się bardzo nisko i witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy mówić o łokciu tenisisty, o tym temacie już mówiliśmy, jednakże dzisiaj będziemy mówić nie o ćwiczeniach, do ćwiczeń oczywiście odsyłamy w karcie u góry, a o 7 najważniejszych poradach, czyli co robić tak naprawdę, co jest dobre, a co jest złe, kiedy walczymy właśnie z tym schorzeniem. Zapraszamy. Łokieć tenisisty, porada, <clears throat> przepraszam, numer 1. Oczywiście tu nie będziemy mówić o diagnostyce. Mamy nadzieję, że byliście na rezonansie bądź USG, ale lepsze USG, bo tańsze i bardziej dostępne i ono jest wystarczające, żeby potwierdzić ten łokieć tenisisty, więc już diagnostykę zostawiamy. Jeżeli macie potwierdzone, że ten łokieć tenisisty jest, macie klasyczne objawy. Oczywiście my, specjaliści, wiemy, że tam są 4 typy. Głównym typem drugi, ale <clears throat> leczenie jest <clears throat> bardzo podobne tego łokcia tenisisty. Pierwsza porada, nie dajcie sobie wcisnąć sterydu. Czyli jeżeli pójdziecie gdzieś do ortopedy, do specjalisty i będzie on Was chciał leczyć zastrzykiem, oczywiście zanim będzie inne leczenie, to nie jest pierwotne. Oczywiście, czy takie zastrzyki są pomocne w niektórych sytuacjach, w niektórych skrajnych tak, ale raczej wtedy, kiedy leczenie zachowawcze, te takie fizjoterapeutyczne nie pomaga, więc porada numer 1, nie dajcie się kuć sterydem. <clears throat> Porada numer 2. Jeżeli macie ten łokieć tenisisty, jednakże wasza praca wymaga od was cały czas pracy tym przedramieniem, rękoma i cały czas co przechodzi troszkę to się nasila, to może jakby nie jestem wielkim fanem, ale kupcie sobie, zainwestujcie w opaskę na łokieć tenisisty. Jak sobie wygooglujecie coś takiego, wam wyskoczy taka płaska, nie mam niestety, ale dosyć taka wąska opaska, którą troszkę poniżej tego bólu się zakłada. Jest ona pomocna oczywiście w tych skrajnych rzeczach. Ja wiem, że dużo może być teraz komentarzy, a to nie, to rozleniwia. Nie ma co demonizować wtedy, kiedy jest ona potrzebna, czyli wtedy, kiedy będziemy dużo pracować tą ręką, to lepiej ją założyć, żeby dalej nie przeciążać przyczepu. Porada numer 3. Prewencja urazowa w dniu codziennym, o tak bym to powiedział. Jeżeli się z kimś witacie, to nie ściskajcie mocno ręki. Jak podnosicie, nie wiem, czajnik z wodą, to nie trzymajcie gdzieś tam przed sobą na długiej dźwigni. Starajcie się po prostu przez ten pierwszy okres, który jest taki bardzo ostry i czujecie takie mocne ukłucie i ból, starajcie się może nie obchodzić jak z jajkiem, ale nie ściskać wszystkiego bardzo mocno, starać się nie podnosić dużych ciężarów tak, żeby też to ścięgno, ten przyczep miał dobre warunki do tego, żeby się goić. Co do samego leczenia, porada numer 4, jeżeli się nie mylę już. Zaczniemy sobie tu od, to już mówiłem w wcześniejszych filmikach, głęboki masaż poprzeczny. Jest on rzeczywiście bardzo skuteczny Przy takich schorzeniach, czy to przy ścięgnach Achillesa, czy to właśnie przy łokciu tenisisty, trzeba oczywiście go robić poprawnie. Mniej więcej na naszym kanale też mówiliśmy o tym, jak masaż poprzeczny powinien wyglądać. Gdzieś tam w karcie u góry to znajdziecie. Porada numer 5 to krótka porada, ćwiczenia. Tak ogólnikowo powiem, oczywiście odeślę znowu do filmiku, o którym mówiliśmy o ćwiczeniach. Oczywiście ćwiczenia trzeba dobrze wdrożyć do danego zaawansowania naszego schorzenia. To nie jest tak, że jest okres ostry i od razu wszystkie ćwiczenia robimy i ekscentryczne, i koncentryczne, i rozciąganie. Nie. Tutaj właśnie duża sprawa specjalisty, żeby dobrze dobrać odpowiednie ćwiczenia do danego stanu. Porada numer 6. Wciąż przy leczeniu jesteśmy, czyli mamy masaż poprzeczny, ćwiczenia. Często też bardzo skuteczne są manipulacje, mobilizacje, wszystko co... I Cyriax ma taką manipulację Millsa i są pewne techniki z Mulligana, czyli to oczywiście specjalista robi, ale o to zapytajcie, jeżeli leczycie swój łokieć tenisisty u specjalisty, robi on tylko ćwiczenia bądź tylko głęboki masaż poprzeczny, to zapytajcie też o manipulację. I porada numer 7, od której powinienem chyba zacząć. Udajcie się do specjalisty jednak z tym schorzeniem, bo szczerze powiem, że są łatwiejsze i trudniejsze schorzenia do leczenia domowego, do dawania autoterapii. Oczywiście my dodajemy Wam narzędzia, żebyście spróbowali to robić, a jednak jest to schorzenie dosyć trudne do leczenia domowego, dlatego lepiej udać się do specjalisty, żeby usystematyzować te zalecenia do danego stanu zaawansowania. To już wszystkie porady, było ich w sumie 7. Z Dariuszem bardzo dziękujemy za ten filmik. Mamy nadzieję, że będzie on dla Was pomocny i Wam się podobał. Jeżeli tak jest, to oczywiście udostępniajcie ten filmik, aby szersze grono zobaczyło te nasze wypociny. Jak zawsze z mojej prawej, Waszej lewej strony zostawiamy kolejne sugestie z naszego kanału. Dziękujemy, życzymy miłego tygodnia i do zobaczenia.